Witam serdecznie zacnych gości. Mamy tutaj zapisaną mistrzynię świata z dwa tysiące szesnastego roku z Dublina, Irlandia, Paulina Turulska. Ciepło ją witamy. Międzynarodowe medale również na Mistrzostwach Europy i Mistrzostwach Świata. Kolejno yy, dwa tysiące piętnasty rok Hiszpania i też dwa tysiące szesnasty rok yy, Irlandia. Yy, Magda Lipka. Oczywiście mamy jeszcze tutaj z dwa tysiące trzynastego roku również mistrzynię Europy, ale ona teraz jest zajęta aparatem fotograficznym, a to jest główny organizator też między innymi Oliwia Wiśniewska. Zachęcam również gości do poczęstunku, do kawy, herbaty, coś słodkiego. Także uważam czwartą edycję turnieju Open Fight za otwartą i za chwilę ruszamy z formułą Soft Contact, czyli najmłodsi walki na pałki, a następnie już formuła Kick Overturn Boxing. Yy, miłej zabawy w takim razie życzę. Dziękuję bardzo.
Tylko wiesz co, bo rzecz polega na tym, że ja nie chodzę do fryzjera, bo nie mam z czym, nie?
Ona mnie tak męczy.
Gdybym miał z czym, to bym chodził. No właśnie, dlatego się nie znamy, nie? Gdybym miał taką czuprynę przynajmniej jak Tomek, no to bym, kurczę, wiesz, nie?
Yeah, boy.
Jak Maciej oceniasz turniej?
Jest super, jest fajnie, przyjemnie. Super atmosfera.
Wspaniale. Jestem pod wrażeniem. Czuć profesjonalizm.
Do walki numer pięć prosimy o przygotowanie Zofia Grochowska oraz Zuzanna Wołyńska.
Cztery muszą być skierowane na jedno.
Jak dziewczyny, podoba wam się?
Fajnie, fajnie mega. Ale ja się zbytnio stresuję.
Co, Marysia, powiesz? Stresujesz się?
No, sobie tak.
A Julka?
Trochę.
Jak pani ocenia turniej?
E, świetnie. Super zabawa, zdrowa rywalizacja. Bardzo się podoba.
Okej. A na co czekasz, Karolinka?
Na walkę moją.
A z kim będziesz walczyć?
Nie wiem jeszcze.
A nie wiesz. Wygrasz?
No.
Czym pani się zajmuje?
E, tylko dobrymi rzeczami, słodyczami,
Co tu mamy?
różności.
Kilka słów o turnieju, podoba się?
Super atmosfera, super sprawa.
Malujemy twarz!
A ja, a ja będę tatuaże. A ja będę miała y, taki znak na twarzy. Jeszcze dwie gwiazdeczki.
Ale pięknie wyglądasz. Kto ci to zrobił?
Panie tutaj malują twarze i mi pani namalowała.
Podoba ci się?
Tak. Mam tiarę.
Gratuluję. Okej, pierwsze miejsce. Medalka. Gratulacje. I tu jeszcze puchar dla ciebie. Tu jest dyplom i... Aha, poczekaj, to to jest Sokołowska, to jest wyższa, tak? Proszę. Proszę.
Jak oceniają Państwo zawody?
Super impreza.
Szymek zadowolony?
Tak.
Pokaż medal. Super.
Który to jest twój medal?
Który to jest twój medal, Szymek?
Pierwszy.
Pierwszy czy drugi?
Pierwszy.
Pierwszy.
Voucher do sklepu odzieżowego Butik Vestito, podarunkowy do pani Ewy Proj, stylizację, czyli fryzjer. Udział oczywiście mogą brać wszyscy, zarówno młodsi, starsi. Klub C S W Champion w przyszłym roku będzie obchodził jubileusz. I teraz pytanie, na razie proste, wydaje mi się. Ile lat? Jaki to będzie jubileusz? Ile to będzie leci? Jeżeli ktoś wie, zapraszam do mnie. dwadzieścia lat, jak masz na imię? Amelia. Amelia. I dla ciebie nagroda. Przez cały rok w zasadzie obchodzimy zacny również jubileusz, powiedziałbym historyczny. I pytanie brzmi, co się wydarzyło tysiąc lat temu? Dodam może tylko, że chodziło o region Wielkopolski.
Koronacja Chrobrego.
Brawo! Jak masz na imię?
Aleksy.
Gdyby żył, miałby dziś osiemdziesiąt pięć lat. I tak naprawdę od niego wszystko się zaczęło. Myślę, że gdyby nie on, to w Polsce Walki byłyby na bardzo mizernym poziomie. Kto wie, o kim mowa? Tak, brawo, brawo dla ciebie, Bruce Lee. Miał dzisiaj osiemdziesiąt pięć lat, heros ekranu i legenda sztuk walk, inspiracja zawodników i trenerów. Bardzo proszę.
Dawaj, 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 dawaj.
Kilka słów o turnieju.
Super.
Bardzo fajny. I super organizacja i dobre walki się zaczynają, coraz lepsze.
Przyjdziemy na więcej.
No bardzo ciekawy i nie wiedziałam, że aż tak może być emocjonujący.
Ktoś walczył? Od pani z rodziny?
Tak, córka.
Jak się nazywa?
Nikola Górska.
Jak sobie poradziła?
No, jestem bardzo zadowolona i dumna z niej, że y, ładnie potrafiła to y, tutaj pokazać swoje umiejętności.
Pierniczka?
Ogólnie spoko i
Czekacie na swoje walki.
czekamy, czekamy. Mamy nadzieję, że Mateusz wygra walkę wieczoru.
Skąd przyjechaliście do nas?
Yy, Susza, Piechotka Team.
No to dobra, to zostań. No, no to dawajcie tam do stolika, nie? Dobra.
Sędziowie werdykt. Zwycięzcą walki zostaje
Jak widzimy, tutaj są wątki dalekowschodnich sztuk walk, czyli Forma sztuki walki kendo z kijem. Oczywiście w formie różnych układów powiązanych z akrobatyką. Dziewczęta są bardzo zdyscyplinowane, usportowione. A tego wszystkiego można oczywiście się nauczyć.
I zostańcie jeszcze.
Jeszcze raz wielkie gratulacje dla najmłodszej grupy gimnastycznej. Za wsparcie naszego lubawskiego teamu, który propaguje zdrowy tryb życia oraz y, sztuki, sporty walki. A jest nim Tomasz Wyźlic. Zapraszam do siebie i gratuluję. Zapraszam również yy, darczyńcę yy, i który wspiera nasz klub i również yy, korzysta z treningów, a jest nim, yy, powiedziałbym, boss firmy Plastpol, Michał Tykarski. Zapraszam do siebie. Michał również nie jest obojętny tego, co się dzieje w mieście naszym lubawskim. Nie tylko nasz klub, ale i też inne inicjatywy sportowe wspiera. Także naprawdę wielkie ukłony dla Michała. Gratulacje.
Hej, hej, ryba, oddychaj, jeszcze popij.
Gratulacje.
Aż pod wrażeniem, nie, że takie małe dziewczynki.
Mama dumna z córki?
Ogromnie. Chodź. Uśmiechnij się, chodź.
Tak
<laughs> I może zaczniemy od ostatniego sezonu i poprosimy, no już w zasadzie jeszcze kadeta, a już w przyszłym roku juniora, Paweł Bączek, zapraszamy do mnie. Prezent, bardzo proszę. Kolejny zawodnik, nieco starszy, aczkolwiek wciąż młody, Sebastian Grzebski. Proszę bardzo, to dla ciebie. Możesz już założyć przed walką. Gratuluję. Jest to zawodniczka, która wszystkie szczeble przeszła kategorii wiekowych, począwszy od kadeta młodszego, starszego, juniora i seniora. I co jest ciekawe, w najbardziej ekstremalnej formule walki, czyli K jeden, w seniorach debiutując zdobywa Mistrzostwo Polski. Ale co jeszcze jest bardziej zacne, a mowa o Lenie Popiseckiej, że urodziła się razem z C S W Champion Lubawa. Zapraszam do mnie. Proszę, to dla ciebie nagroda i wielkie gratulacje. I obyś nie odchodziła szybko. Dobrze, dziękuję bardzo.
Jestem wolną przewagę.
Obalisz go. Chodzisz prostym, low, bam, ok? Tak samo tu wszedł lewym wewnętrznym, lewym lowem wewnętrznym, wejdź.
A przed nami walka pokazowa, gdzie Zdjęcie razem.
Brawo! Teraz! Dobry!